PRS staje się dla nas bardzo ważną częścią naszej działalności i mamy w związku z tym dość ciekawe plany w mojej opinii. Pierwszy obiekt realizujemy obecnie w Poznaniu, ponad 400 mieszkań, a kolejne trzy nieruchomości mamy zabezpieczone w Warszawie, w Łodzi i Wrocławiu. Chcemy doprowadzić do produkcji około 1000 mieszkań rocznie i to jest taki nasz cel. W tym momencie te zabezpieczone grunty pozwalają zrealizować 2,5 tysiąca. Jesteśmy już na dobrej drodze, żeby ten docelowy plan tych 1000 mieszkań rocznie realizować. Ale kluczem do sukcesu będzie pozyskanie partnera. I tak jak tutaj w czasie panelu opowiadałem, poszukujemy tych partnerów zarówno w Polsce, jak i za granicą. Myślę, że partner w Polsce byłby ciekawym rozwiązaniem, bo dla niego ryzyka kursowe nie byłyby wielkim wyzwaniem, a dodatkowo myślę, że łatwiej doceniłby więcej dużych miast niż powszechnie zagraniczni inwestorzy doceniają pewnie jedno, może dwa, może trzy. Tutaj można by było powiedzieć o 8-9 miejscach do zainwestowania. I w tym momencie, gdy takiego partnera będziemy, na pewno nasze zakupy się zwiększą i ten cel rzędu tych 1000 mieszkań powinniśmy łatwo zrealizować.